Witam serdecznie, ja nazywam się Michał Urgacz i zapraszam Cię na kolejny intensywny webinar dotyczący tym razem obszaru klatki piersiowej. Nauczymy się czterech najbardziej skutecznych metod akupunktury dystalnej po to, żeby uwalniać wszystkie dolegliwości właśnie z tego obszaru. Powiemy sobie o dolegliwościach zarówno kostnych, powiemy sobie o wszystkich powierzchniach międzyżebrowych, powiemy sobie również oczywiście o dolegliwościach mięśniowych, ale również zajrzymy do organów wewnętrznych i nauczymy się odwzorowywać organy wewnętrzne, tak żeby poprawić ich ukrwienie, tak żeby poprawić ich funkcjonowanie. Mamy tutaj do wykorzystania cztery metody. Będzie to akupunktura czaszki, będzie to akupunktura doktora Tana, powiemy sobie o sujok, czyli dłonie i stopy, ale również o eciwo, czyli najsilniejszych odwzorowaniach, które występują w ludzkim ciele. To wszystko już 26 kwietnia o godzinie 19. Zapraszam serdecznie, zapisujcie się poniżej. Ilość miejsc jest ograniczona, a dla tych, którzy się zdecydują, oczywiście dodatkowy gratis. Do zobaczenia 26. Cześć!